Ja wiem, że niektórych to dziwi, że w dalszym ciągu oglądam filmy Marvela, ale... Fantastyczna Czwórka Pierwsze Kroki to kolejny film od M C U, pierwszy oscylujący wokół pierwszej rodziny Marvela. Za reżyserię tego filmu odpowiada Matt Shakman, który jest osobą odpowiedzialną za serial WandaVision. I z tego tytułu mamy dzisiaj taką koszulkę, a nie inną. By the way, ja uwielbiam serial WandaVision. A jeśli chodzi o gwiazdy, które zobaczymy w ramach tego obrazu na ekranie, to będzie to Pedro Pascal, który chyba podpisał kontrakt na to, żeby pojawiać się w przynajmniej dwóch filmach na miesiąc w kluczowej roli. Vanessa Kirby, Joseph Quinn, Ebon Moss-Bachrach, Ralph Ineson czy Julia Garner. Pierwsza rodzina Marvela staje przed swoim najtrudniejszym wyzwaniem. Zmuszeni do balansowania między rolą bohaterów a siłą rodzinnych więzi, muszą obronić Ziemię. A przed kim to chyba wiecie, bo pewnie każdy z Was widział trailer. No dalej jestem w tym M C U, dalej oglądam, dalej mamy tutaj syndrom sztokholmski, ale myślę, że każdy, kto widział Thunderbolts, no to poczuł mniej więcej to samo co ja, czyli taką delikatną nadzieję, że jeszcze jest szansa, że może nie dojdziemy do takiego poziomu, jak miało to miejsce w trzeciej fazie, ale że przynajmniej jest jakiś kierunek i że on przynajmniej będzie ciekawy. No i tak jest, tak zdecydowanie jest. Ja przyznam się szczerze, że jeśli chodzi o Fantastyczną Czwórkę, to po pierwsze nigdy nie byłam fanką tej drużyny. Gdzieś jeśli przewijali się w serialach animowanych, które oglądałam będąc dzieciakiem, no to okej, ale jakoś nie poszukiwałam ich aktywnie, nie czytałam specjalnie komiksów, w których oni się pojawiali, od po prostu jakoś nie interesowali mnie jako drużyna. Jeśli zaś chodzi o filmy, w których się pojawiali na przestrzeni tych kilkudziesięciu, kilkunastu ostatnich lat, no to umówmy się, Fantastyczna Czwórka nie miała szczęścia, jeśli chodzi o adaptacje filmowe i z tego miejsca myślę, że powiem coś, co jest dla wszystkich absolutnie logiczne. Ten film to jest najlepsze, co mogło spotkać filmową adaptację Fantastycznej Czwórki. Ale chociaż nie byłam zainteresowana, to tak trochę starałam się nie oglądać trailerów, a wiadomo, jak się chodzi się często do kina, no to trailery takich najbardziej lotnych, blockbusterowych filmów pojawiają się relatywnie często, więc starałam się na nich nie skupiać, ale ogólnie wydaje mi się, że to jest jeden z niewielu przypadków, gdzie tak naprawdę clue całego filmu zostało dobrze zatajone, nie zostało pokazane w trailerach, więc w sumie to jakieś propsy się należą marketingowi za to, jak złożył tutaj trailer. I teraz jak już wyszłam z kina i mam różnego rodzaju przemyślenia na temat tego filmu, to przyznam się szczerze, mam również w związku z tym lekki problem, bo chociaż zawsze staram się oglądać każdy film na jego prywatnych zasadach, no chyba że należy on do jakiejś większej franczyzy i trzeba go odnieść do jakichś innych tworów w ramach tej franczyzy, to tym razem miałam problem. I ten problem to fakt, że zaledwie kilka tygodni temu zobaczyłam Supermana Jamesa Gunna, który potwornie mi się podobał, a ten film i Superman dzielą ze sobą może nie tyle część D N A, co są w nich bardzo podobne elementy, bardzo podobne zaszywy fabularne i ciężko jest mi oceniać Fantastyczną Czwórkę w oderwaniu od Supermana, który, spoiler alert, podobał mi się szalenie. I z tego tytułu odczuwam pewien niedosyt, bo uważam, że na pewnych frontach Fantastyczna Czwórka po prostu trochę nie dowiozła dla mnie, co wcale nie znaczy, że to jest zły film. Wręcz uważam, że cała masa ludzi powie, że to jest dużo lepszy film niż Superman, cześć Lola, że sprawdza się lepiej fabularnie, czy też, że po prostu w ramach M C U to jest jeden z lepszych filmów, z jakimi mieliśmy do czynienia ostatnimi czasy i z tym jak najbardziej się zgodzę, ale ja po prostu nie jestem w stanie oderwać wrażeń związanych z tym filmem do wrażeń po seansie Supermana. Więc zrobię co w mojej mocy, ale od razu uprzedzam, no mam trochę wyrobione zdanie i jest mi ciężko patrzeć na Fantastyczną Czwórkę bez po prostu tego bagażu emocjonalnego, aktualnego. Tak jak i w Supermanie, ten film wskakuje od razu do zamieszkałego świata, w którym Fantastyczna Czwórka to już jest drużyna o pewnej renomie. Nie widzimy w sumie ich origin story. Okej, widzimy, ale jest to może nawet nie tyle flashback, co to jest reportaż dziennikarski w ramach czegoś, co chyba po polsku nazywa się bardzo ładnie benefis, czyli że w ramach jakiejś rocznicy robi się po prostu taki szpil i się robi laurkę na czyjąś cześć. No i właśnie w ramach tejże laurki, w tym przypadku poświęconej Fantastycznej Czwórce, widzimy cały ten proces, jak oni zostali Fantastyczną Czwórką, jakie są tam relacje między nimi i tak dalej, i tak dalej. Ja to jak najbardziej rozumiem, tak jak przy Supermanie, ja nie potrzebuję, żeby znowu nam tłumaczyć, skąd się wzięła Fantastyczna Czwórka, jak oni dostali swoje moce i o co tak naprawdę z tym wszystkim chodzi, bo po prostu to wiem, przez sam fakt obcowania w kulturze komiksowej, popkulturowej od tylu, tylu lat, no to po prostu się to wie. I tutaj różnica między nimi a Supermanem jest taka, że ludzie po prostu lubią ich bardziej. Oni pełnią różnego rodzaju bardzo ważne funkcje, są szeroko poważani, wszyscy ich kochają, wszyscy ich uwielbiają, ochy i achy padają z absolutnie wszystkich stron. Do momentu, kiedy przestają być idealnymi przedstawicielami społeczeństwa amerykańskiego, reprezentantami świata i robią coś, co z perspektywy ludzi jest egoistyczne i stoi w sprzeczności z ich takim skrajnym altruizmem, no i wtedy zaczynają ich nie lubić. Więc tutaj, tak jak mówię, no paralele między Fantastyczną Czwórką a Supermanem są. Przy czym wydaje mi się, że w Supermanie, chociaż ten konflikt nie jest jakiś dobrze zasygnalizowany, to tutaj rezolucja tego konfliktu też jest taka, powiedziałabym szczerze, jak dla mnie, przynajmniej na pół gwizdka, bo konflikt trochę rozwiązuje się jedną <laughs> rozmową, czy też raczej jednym monologiem. Ale niemniej jednak uważam, że to jest całkiem ciekawa optyka, że wszyscy ich uwielbiali do momentu, kiedy oni robili wszystko idealnie i byli takim modelowym dzieckiem, a w momencie, jak coś poszło nie tak, to wszyscy się z miejsca od nich odwrócili. To jest taki w mikro, czy też makro skali, w zależności jak tego, jak na to spojrzymy, taki, takie bardzo toksyczne ujęcie, <laughs> jak społeczeństwo reaguje na ludzi, których kocha, do momentu, kiedy nie zrobią czegoś dziwnego. Na co jeszcze bardzo warto zwrócić uwagę w ramach tego filmu, to jest sposób, w jaki ten film został zaprojektowany. Chodzi mi tutaj o przestrzenie, o wnętrza, o przedmioty, z którymi obcują nasi bohaterowie, i o ogólny wygląd tego filmu. Osobą odpowiedzialną za cały ten production design w ramach tego filmu jest ta sama osoba, która zaprojektowała wszystko w serialu Loki, więc widać tutaj ten taki jednocześnie retro, a jednocześnie futurystyczny wygląd całego świata. I to jest bardzo świeże i interesujące. Warto tutaj też zaznaczyć, że całość tej akcji dzieje się w alternatywnym, paralelnym uniwersum na Ziemi osiem dwa osiem, podczas gdy ten taki standardowy timeline rozgrywa się na Ziemi sześć jeden sześć. I powiem szczerze, ten wygląd tego świata jest bardzo interesujący, bardzo pasuje, jest po prostu świeży. Więc jeśli podobał Wam się wygląd serialu Loki, no to tutaj znajdziecie mniej więcej to samo. No i teraz może przejdziemy do samych bohaterów, do samych aktorów, bo wiadomo, Fantastyczna Czwórka składa się z czterech bohaterów, ale logicznym jest, że nie wszyscy będą mieli tyle samo czasu antenowego, nawet jeśli cała czwórka to są bardzo znane twarze, bardzo znani aktorzy, bardzo wzięci aktorzy w dzisiejszych czasach. Pedro Pascal, tak jak już powiedziałam, to on jest chyba kontraktowo zobligowany do tego, żeby pojawiać się absolutnie wszędzie, przy czym ja to uwielbiam, bo ja bardzo lubię Pedro Pascala, więc ja jestem w stanie przeżyć etap, że Pedro Pascal wychodzi z lodówki. Zwłaszcza że on jako Reed Richards sprawdza się dobrze, bo mnie nie drażni. Mnie ogólnie postać Reeda Richardsa zawsze irytowała, a Pascal robi z niego taką dość interesującą postać. Dalej ma te takie standardowe, sztampowe cechy Reeda Richardsa, który jest troszeczkę neurotyczny, bardzo miejscami ciągnie go w dół ten jego potężny intelekt, którym on dysponuje, ale jest w nim dostatecznie dużo ciepła i jeszcze rozmaitych innych uczuć, które sprawiają, że ta postać jest jakaś taka bardziej autentyczna. Dla mnie na pierwszy plan zdecydowanie jednak wysuwa się Vanessa Kirby, którą bardzo, bardzo, bardzo lubię. I przyznam się szczerze, wchodząc na ten film, wiedząc mniej więcej, czego rzecz będzie dotyczyła w kontekście jej postaci, to gdzieś tam z tyłu głowy pobrzmiewała mi taka delikatna trauma, którą odczułam po obejrzeniu filmu Cząstki kobiety, w której to Vanessa Kirby też była w ciąży. Generalnie to odsyłam do recenzji tego filmu i do samego filmu, który jest bardzo mocny i bardzo traumatyczny. I Vanessa Kirby podobała mi się w tym filmie. Ja uważam, że Sue Storm potrzebuje mieć taki ostrzejszy rys, żeby dla mnie działać. A Vanessa Kirby naturalnie ma w sobie taką charyzmę i taki chłodny miejscami magnetyzm, który jest potrzebny właśnie, żeby zaprezentować tą taką bardziej, może nie tyle drapieżną stronę Sue Storm, ale taką, która w momencie, kiedy trzeba, to potrafi tupnąć nogą, zapanować nad otoczeniem bez podnoszenia głosu. I Vanessa Kirby pod tym względem jest idealna, chociaż przyznam się szczerze, że miejscami mnie denerwowała, ale mam wrażenie, że to nie jest jej wina, tylko sposób, w jaki jej postać w ogóle została w kontekście tego wszystkiego zaprezentowana, bo przyznam się szczerze, że wszystkie jakieś takie moje problemy logiczne i problemy z zawieszeniem niewiary w ramach filmu Fantastyczna Czwórka mają związek z postacią Sue, bo ja nie wierzę, żeby jej postać była w stanie zrobić niektóre rzeczy, które jest w stanie zrobić, nawet jeśli próbujemy to jakoś motywować i poniekąd jestem to w stanie zrozumieć, nie możemy o tym rozmawiać, bo spoilery, ale że też niektóre rzeczy i niektóre miejsca, w których ona się pojawia, nie powinna się tam pojawiać, no bo No bo to jest trochę bez sensu. I tutaj nie chodzi mi o to, że to jest bez sensu, bo o, film o superbohaterach i to jest bez sensu, bo takie rzeczy nie mogłyby się tak naprawdę wydarzyć, tylko po prostu, że to jest trochę bez sensu. W naszym świecie by to było bez sensu, w tamtym świecie by to było bez sensu, a jeszcze jakby tego było mało, to nawet myślę w ramach M C U to pewne rzeczy mogłyby być uznane za rzeczy bez sensu. Nie jestem w stanie o tym mówić w większym szczególe. A jeśli chodzi o Josepha Quinna i Ebona Mossa Backracha, to oni standardowo, jak to zazwyczaj jest w przypadku tej dwójki bohaterów, których oni odgrywają, to oni stanowią ten taki comic relief, czyli oni są tą parą bohaterów, którzy robią śmieszki, heheszki. I Joseph Quinn przynajmniej nie gra dupka, bo Johnny Storm zazwyczaj jest dupkiem i osobą, która podrywa dziewczyny na prawo i lewo, a ten no poniekąd to robi, ale tak naprawdę w sumie to tego nie robi. I ogólnie to jest po prostu takim fajnym chłopakiem, który od czasu do czasu wpadnie na genialny pomysł. I to, co w jego kontekście bardzo mnie w sumie śmieszy, ale poniekąd też i raduje, to jest to, że po raz pierwszy chyba od zawsze <laughs> mogliśmy zobaczyć siłę lingwistyki w pełni na ekranie, a ja jako, jako tłumacz z wykształcenia bardzo to szanuję. The power of linguistics compels you. Mam trochę problem z postacią Ebona Mossa Backracha, bo on z jednej strony jest takim emocjonalnym centrum całej tej drużyny, przez to, że tak jakby wydaje mi się, że on najbardziej cierpi jako postać, bo ta transformacja i nabycie tych niezwykłych supermocy najbardziej go dotknęła, bo jako jedyny nie jest dalej piękny i po prostu ma supermoce, tylko wygląda zupełnie inaczej, co mu zakładam bardzo przeszkadza w życiu codziennym. I trochę tego nie widzimy. Są jakieś tam wrzutki, są jakieś takie delikatne mrugnięcia okiem w tę stronę, że on ma w sobie jakiś taki nieprzepracowany ból w związku z tym wszystkim, ale jakoś nie bardzo się tym skupiamy. A w sumie to chciałabym, ale tak naprawdę ogólnie to wydaje mi się, że to, czego chciałam, to jest to, co w sumie dostałam znowu w Supermanie, a nie dostałam tego tutaj. To jest trochę więcej takich cichych interakcji między bohaterami, jakiejś takiej przestrzeni na pojedyncze spojrzenia, na interakcje bez słów, bez takiej potrzeby intensywnego pędzenia dalej do przodu, bo ogólnie mam takie wrażenie, że ten film trochę pędzi. I byłam bardzo tym zaskoczona, jak nagle zorientowałam się, że o, już jesteśmy w drugim akcie. I nie wiedziałam sama, kiedy się tutaj znaleźliśmy. I to oczywiście z jednej strony świadczy o tym, że film radośnie, raźno sobie płynie i nie męczy buły, ale z drugiej strony jakoś byłam zdziwiona, że nagle jesteśmy tutaj i o, o, nagle już jest połowa filmu. Mam po prostu wrażenie, że coś w tym wszystkim jest takiego lekko niedogrzanego i nie jestem w stanie powiedzieć, co to dokładnie jest i dlaczego to dla mnie nie działa na sto procent, chociaż bardzo, bardzo, <laughs> bardzo bym chciała, ale po prostu jakoś tak jest, czegoś mi zabrakło, nie mam pojęcia czego, może to kiedyś wymyślę, to, to po prostu zupdate'uję Was w tym temacie. No i jeszcze w tym całym filmie mamy dwie postaci, których możemy uznać za antagonistów tego obrazu, przeciwników Fantastycznej Czwórki. I jest to Srebrny Surfer, w sensie Srebrna Surferka, i Galactus.
I podoba mi się to, że Srebrna Surferka, nie wiem, czy to w ogóle tak można powiedzieć, spełnia w tym filmie jakąś funkcję. Znowu, ja nigdy nie byłam wielką fanką Srebrnego Surfera, on mi latał koło dupy, bo był dla mnie po prostu trochę dziwny. Kosmita, który lata po przestrzeni kosmicznej na kurczę srebrnej desce, no what the hell. Ale ona ma tutaj jakąś swoją funkcję, spełnia jakąś swoją rolę i to jest dla mnie jak najbardziej okej. Julia Garner się tutaj, myślę, spoko sprawdziła. No i jest Galactus, którego gra Ralph Ineson. Ja bardzo go uwielbiam, bo on ma jeden z najwspanialszych głosów ever. No i Galactus przynajmniej na szczęście nie jest wielką żółtą chmurą, tylko faktycznie jest Galactusem takim akuratnym komiksowo. No i gość jest dość przerażający. Jest w nim coś takiego, co wzbudza podziw i wzbudza strach. On zdecydowanie jest taką siłą natury, takim bogiem chaosu, który jest niepowstrzymany i nie robi czegoś, bo po prostu miał zły dzień, wstał lewą nogą i chciałby teraz komuś nakopać w szmaty, tylko po prostu taki jest. To jest w sumie przerażające. To, co jeszcze chciałabym powiedzieć, że może nie tyle mnie zdenerwowało czy zawiodło, ale spowodowało, że jakoś tak coraz bardziej się odłączałam od tego filmu. To jest, to jest C G I. Może nie jakoś bardzo, bo ojej, naprawdę w skali tego, co czasami Marvel jest nam w stanie zaoferować, to C G I w tym filmie było naprawdę spoko, ale były takie kluczowe elementy, które spowodowały, że ja po prostu nie byłam tego, nie byłam w stanie tego nie widzieć, nie byłam w stanie tego zignorować, przez co to bardzo rzutowało na mój ogólny <laughs> odbiór filmu i spowodowało, że miałam takie nie, nie, dziękuję, nie chcemy. Krótko mówiąc, w jednym zdaniu, dziecko jest creepy jak cholera. I widać dokładnie te sceny, w których to jest sztuczne, wygenerowane z C G I-em dziecko. I nie, absolutnie nie. Lola, what the hell? A jeśli jeszcze by kogoś interesowało, to jak najbardziej, ponieważ to jest M C U, no to są sceny po pierwszej porcji napisów i zupełnie po wszystkich napisach. I przyznam się szczerze, jeśli miałabym jeszcze teraz raz iść do kina na ten film, to zostałabym na pierwszą scenę, a potem bym sobie po prostu poszła. Bo pierwsza scena po napisach faktycznie coś wnosi, jest kluczowa, coś tam opowiada, sygnalizuje to, co potencjalnie będzie da-, działo się dalej w ramach przygód Fantastycznej Czwórki. A druga scena po napisach, i myślę, że to nie będzie totalnie spoiler, to jest opening tego serialu animowanego, który istnieje wewnątrz tego uniwersum, który jest poświęcony Fantastycznej Czwórce i, i to jest tylko to. Więc naprawdę to nie jest coś, z powodu czego mielibyście siedzieć dodatkowe siedem minut w fotelu. Koniec końców, tak jak mówię, moja relacja z Fantastyczną Czwórką jest bardzo skomplikowana, bo z jednej strony chciałam kochać ten film, chciałam, żeby ten film podobał mi się tak bardzo, jak podobali mi się Thunderboltsi. Chciałam naprawdę, żeby Marvel wrócił na tory, żeby wyrwał mnie z butów, żeby pokazał mi historię, która ponownie sprawi, że się zakocham w tym wszystkim, że zakocham się w Fantastycznej Czwórce, której, no tak jak mówię, której nigdy jakoś bardzo nie kochałam, a i zawsze mi latali koło pióra. Ale przez Supermana tak naprawdę, no to mój poziom zainteresowania tym filmem i poziom mojej reakcji na ten film jest mniejszy, bo po prostu James Gunn jakoś był w stanie zrobić to, czego Matt Shakman nie był w stanie zrobić. Także ja w dalszym ciągu uważam, że to jest film, na który warto wybrać się do kina, który warto zobaczyć na dużym ekranie, warto, jeśli jesteście fanami Marvela, to pójść zobaczyć film o pierwszej rodzinie Marvela i dać też trochę twórcom, no i samemu studiu znać, że jesteśmy na dobrym tropie, chcemy więcej takich filmów, nie chcemy takich szrotów jak Eternalsi i, i, i Marvels. Prosimy, tak, zróbcie to, przychylcie się do naszych próśb. No ale z drugiej strony to, tak jak mówię, no to nie do końca było dla mnie to. Dlatego biorąc pod uwagę to wszystko i te wszystkie moje rozterki, to ja filmowi Fantastyczna Czwórka, Pierwsze Kroki jestem w stanie dać ocenę siedem na dziesięć z taką potężną gwiazdką, że ja naprawdę uważam, że to jest dobry film, tylko to jest film, który nie był w stanie dla mnie wskoczyć na taki wyższy poziom, który predestynuje filmy w moich oczach do oceny osiem i więcej. Tak więc nie mam żadnego problemu z tym filmem. Uważam, że jest dobry, warto na niego pójść. To nie jest szrot od Marvela, jakich ostatnio było naprawdę sporo, ale po prostu zabrakło mi czegoś, takiego nienazwanego czegoś, którego nie jestem w stanie od wczoraj zidentyfikować. Ale tak jak mówię, polecajka, idźcie do kina i po prostu powiedzcie, jak było. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie kolejnej recenzji w moim wykonaniu. Jeśli podoba Wam się to, jak opowiadam o filmach, to gorąco zachęcam do subskrybowania mojego kanału, zostawiania komentarzy, zostawiania lajków. Zostańcie na moim kanale jeszcze chwilę dłużej, obejrzyjcie sobie jeszcze filmik albo dwa, bo jeśli będziecie to robić, to dla YouTube'a będzie to sygnał, że treści, które tutaj zamieszczam, są interesujące, wartościowe, będzie je chętniej po prostu polecał innym użytkownikom platformy, więc jeśli będziecie oglądać moje treści w ilości więcej niż ta jedna recenzja, to przyczynicie się pośrednio do wzrostu popularności mojego kanału, więc z tego miejsca za to serdecznie Wam dziękuję. No i co? Do zobaczenia następnym razem.